W tej chwili nauczymy się przygotowywać grupy celowe. Jeśli chcemy przygotować grupę celową, musimy wejść do kreatora raportów w dowolnym raporcie, wybrać grupę celową i wybrać nasze zmienne. Na początek spróbujemy skonstruować grupę kobiet w średnim wieku. Wybieramy kategorię zmiennych respondent, klikamy na plus, płeć i wybieramy kobietę jednym kliknięciem. Klikamy wtedy I i już wybraliśmy 50% populacji, co widzimy na dole. Wchodzimy do kategorii wieku, 5 kategorii, zaznaczamy kobiety w wieku 25-44, klikamy I. Stworzyliśmy grupę kobiet w średnim wieku. Jeżeli chcemy ją powiększyć i wykorzystać bardziej zaawansowane opcje, możemy wybrać płeć, mężczyznę lub klikamy teraz na mężczyznę, mówiąc, że to do mężczyzny będziemy chcieli dodać kolejną zmienną. Wybieramy znowu kategorię wieku i tym razem wybierzmy, żeby była różnica kategorii wieku 35-54. 35, 54 i stworzyliśmy grupę, w której będziemy mieli kobiety w wieku 25-44 lub mężczyzn w wieku 35-54.